O, wyłączam. Siema widzowie, ja jestem Wiktor i będziemy kontynuować grę z Farminga 14. Zapraszam do oglądania. Więc tutaj siejemy, bo tutaj musiałem uciąć tutaj trochę z filmu, bo by mi nie wystarczyło miejsca, bo mogę tylko 15 minut. Więc tutaj sobie ładnie kończymy. Siać. Sobie dokończymy i może skosimy pole, które jest po lewej stronie tutaj. Bo zaraz nam urośnie, widzowie. Więc jedziemy ładnie. Cyk. Sobie ładnie siejemy siewniczkiem naszym, widzowie. I pamiętajcie o lajku i subie. I piszcie w komentarzach hashtag fajne, to wtedy przypnę serduszko. O, zawrozimy tak teraz. Będzie łatwiej nam. A się patrzę lewym okiem, czy nam się nie urosło tam, widzowie. Dobra, my tutaj ładnie siejemy. Teraz nam się skończy ten. Wiecie o co mi chodzi, widzowie? Muszę to połączyć. Czemu nie jedzie? Halo? O. No nie niech homie. Cyk. Idziemy, jedziemy. Cyk, zaraz nam się skończy. No i nam się skończyło to. Więc włączamy i jedziemy po to. Więc jedziemy do tego miejsca. To nie jest tutaj tam, gdzie sypiemy nawóz. Tylko tutaj mamy, a nie paliwo. Tu. O. Okej. Teraz jedziemy. Mamy pełne już. I zaczynamy siać. Cyk.
Sprawdzam nagrywanie, czy wszystko dobrze nagrywa. Nagrywa. Czyli dzisiaj będzie odcinek z siania i z koszenia. Może. Z siania i koszenia. Cyk. Już kończymy. Tutaj też podjeżdżamy. Kończymy robić te pole. Cyk. Zawracamy tutaj do tyłu troszeczkę. O. I jedziemy. Albo nie, ten odcinek będzie z siania i nawożenia pola. O, tak bym nazwał. Cyk. Już tu kończymy. Robić nasze pole. To do tyłu. Cyk. Cyk. Kończymy już. Cyk, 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 cyk. Tu ostatni paseczek. Widzowie, kończymy. I już. Dobra. Teraz jedziemy odstawić i będziemy teraz nawozić pole. To trzeba Q. Podjeżdżamy. Teraz tutaj. Klikamy i jedziemy. Jedziemy sobie ładnie. Zrobimy na kółeczko. O, to jest tak. Czemu ty musisz zakaszleć? Dobra. Jedziemy. Cyk. O, trzeba tutaj. Dobra. Idziemy.
O, teraz tak zrobimy. Jedziemy. O, urosło nam już po lewej stronie. To w następnym odcinku sobie to skosimy. Tutaj zrobię ten cypek. O, włączymy na razie. Weź. Jedziemy. Tu jeszcze muszę zrobić. Cyk. Cyk. Do tyłu. No kurde. O. Cyk. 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 O, jedziemy. Są jakieś takie małe kawałki nam zostały. Dobra, skończyliśmy. I to będzie na tyle, widzowie. Jeżeli wam się podobało, to zasubskrybujcie z dzwoneczkiem i dajcie lajka, jeżeli chcecie więcej filmów. To cześć. Elo.